Zobaczmy nutę Mortalcia. W sensie to nie jest coś, co ja bym osobiście posłuchał, ale jak na influencera, jak na ziomka, który nie zajmuje się muzyką, moim zdaniem fajnie to brzmi. Nie jest to coś, co bym włączył absolutnie, no kompletnie nie mój, nie mój gust, nie mój styl, ale stricte uważam, że zrobione jest to dobrze. To serio dobrze. Brzmi to dobrze. On się zajmuje muzą? Aha, okej, nie wiem.